Cześć! W tym filmie pokażę, jak założyć kanał na YouTube i jak go prowadzić. Podstawy. Musimy mieć konto na Google. Zakładam, że już takie konto macie. Jeśli nie, odsyłam do mojego poprzedniego filmu, jak założyć konto pocztowe w Gmail. Generalnie wystarczy założyć jakiekolwiek jedno konto na Google, żeby mieć dostęp do wszystkich usług, które oferują, w tym właśnie poczty, YouTube i tak dalej. Tak więc po założeniu konta logujemy się na nasze konto, wpisujemy hasło i jesteśmy zalogowani. Ok, jestem zalogowany. W tym momencie przechodzę na stronę youtube kropka com. Oczywiście tutaj też się mogłem zalogować z YouTube'a. To nie ma znaczenia, czy logujecie się najpierw na google kropka p l, czy na gmail kropka com, czy na youtube kropka com, gdziekolwiek tylko chcecie. I w tym momencie mamy nasze, mm, nasze konto. Ono się nazywa tak samo jak konto na Google, z tym, że tutaj wyświetli się lista kanałów. Możemy tych kanałów mieć bardzo, bardzo wiele przypisanych do jednego konta. Najprościej jest po prostu kliknąć przycisk prześlij, a wtedy YouTube już nam sam podpowiada, co mamy zrobić. Musimy znać warunki korzystania z YouTube, musimy je zaakceptować i tutaj wpisujemy jakby nazwę naszego kanału. Na przykład najlepsze filmy, utwórz kanał, a jednak nazwisko musi być i konto jest założone. Teraz wystarczy wybrać pliki do przesłania i wrzucić jakikolwiek film. No ja tu nie mam filmu. Mam tutaj po prostu mm, mam tutaj po prostu zdjęcie. Nie będę teraz dodawał filmu, bo to za długo będzie trwało, ale generalnie to wystarczy i już mamy tutaj taką fajną opcję Studio Twórców i mamy nasz panel YouTube'a. Jeśli chcemy przesłać film, tak jak widzieliście, wciskamy prześlij i tu wybieramy film. Jeśli nie chcemy, żeby był dostępny dla każdego, wybieramy niepubliczny, wtedy film jest dostępny tylko dla osób, które mają do niego bezpośredni adres, czyli link, a film prywatny to film, do którego dostęp mają tylko osoby, które upoważnimy, na przykład podając ich adres e-mail w Gmailu i wtedy tylko te osoby mogą to oglądać. Jeszcze przejdźmy do studia twórców. Tu będą nasze filmy ostatnie. Tu będzie liczba wyświetleń z ostatnich dwudziestu ośmiu dni, czas oglądania i subskrypcje. Tutaj będą też zaproszenia do kursów i tak dalej, komentarze. A tutaj w menedżerze filmów będziemy mogli znaleźć nasze wszyściutkie filmy. Jeśli chcemy tworzyć transmisję na żywo, również mamy taką opcję. Z tym, że musimy najpierw mieć jakiś tam już kanał, powiedzmy, coś tam dodać.
Mamy też informacje o naszym kanale. I tutaj bardzo fajne rzeczy możemy zrobić. To jest nasza nazwa, którą ewentualnie można zmienić, zweryfikować. Bardzo ważna rzecz, bardzo dobrze byłoby to zrobić, żeby kanał był autentyczny. I tutaj możemy włączyć zarabianie na filmach, co pewnie wielu z Was będzie interesować. Czyli sekcja kanał i na dzień dobry wyświetli się stan i funkcje i tutaj możemy włączyć zarabianie, z tym, że musimy też mieć utworzone konto AdSense, ale to konto utworzymy automatycznie, jeśli jeszcze nie jest podpięte pod nasze konto Google. To jest jakby konto służące tylko do zarabiania i wtedy możemy mieć kilka kanałów, kilka stron internetowych, gdzie umieszczamy reklamy i wszystko jakby do jednego konta jest przypisane. Dłuższe filmy też musimy włączyć, jeśli chcemy przesyłać filmy dłuższe niż piętnaście minut, adnotacje, miniatury i tak dalej, i tak dalej. To są wszystko już takie szczegóły, które mm, służą do pełnej konfiguracji kanału, czyli żeby lepiej był widoczny, żeby można było na nim zarabiać, żeby można było dodawać miniaturki, które są później widoczne gdzieś tutaj na uboczu, tak żeby no YouTube zawsze przy dodaniu filmu pokazuje nam wybrane klatki, możemy wybrać jako podgląd, ale możemy dodać własne J P G, P N G i tak dalej, tak jak tutaj na przykład widzicie, autor dodał miniaturkę. Generalnie jak pozycjonować filmy oraz jak je dodawać, znajdziecie na moich innych filmach. Tu jest tylko prosty poradnik, jak założyć w ogóle konto, żeby móc cokolwiek przesyłać i publikować. Także jeśli macie pytania, piszcie w komentarzach, ja postaram się nagrywać kolejne części, kolejne instrukcje, tak żebyście mieli jasność co do wszystkich wątpliwości, żebyście jak najmniej mieli tych wątpliwości. Dzięki za uwagę, klikajcie łapkę w górę, komentujcie i zapraszam do oglądania innych filmów.